Hej, witam w następnym odcineczku. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić żarówkę podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Jak zdemontować ten plastik, tą obudowę, by dostać się do tej żaróweczki podświetlenia tablicy rejestracyjnej, no to weźcie sobie śrubokręt płaski i wystarczy, że sobie tutaj podwadzicie. O, jedną ręką to jest ciężko, bo tak to byście sobie przytrzymali, a tak to bez tego, no to odskoczy ta obudowa. Tu jest taka guma chroniąca przed wilgocią, przed wodą. Dalej jest żaróweczka. Żaróweczka siedzi na takich blaszkach. W tych blaszkach są otworki i ta żaróweczka w tym siedzi. Wystarczy sobie podwadzić to odsunąć, żeby to wyszło. Nie wiem, czy będzie widać. Tak, widać. W blaszkach są dwa otworki i w te otworki <clears throat> wsuwamy, wkładamy tą żaróweczkę. Żaróweczka jest na swoim miejscu. No i teraz ten plasticzek z powrotem zakładamy na swoje miejsce. Tutaj i pyk. Tak to wygląda. Oczywiście, jeśli odcineczek się podobał, no to zachęcam do zostawienia lajków, komentarzy, subskrybujcie kanał, klikajcie oczywiście w dzwoneczek, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi filmikami. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!